Dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Chciałabym na początek przekazać pozdrowienia od, nie tyle od tej nadzwyczajnej Komisji do Spraw Energetyki, o której za chwilę powiem, ale od Parlamentarnego Zespołu Energetycznego. I no, zacznę od tego, bo, bo uważam to za bardzo istotne, że zrobimy wszystko w parlamencie, aby tak te wszystkie racje, o których tutaj słyszeliśmy przed chwilą, pogodzić, żeby następował wzrost gospodarczy, bo to jest główna istota. No, od cen energii wiadomo, jak to bardzo zależy. Natomiast ta sprzeczność wszystkich interesów jest do pogodzenia, na pewno nie szybko, jak pani redaktor zauważyła. Powiem tak, żeby przyspieszyć te, ten proces legislacyjny, z, z, dokonaliśmy zmiany organizacyjnej pracy w parlamencie, czyli z podkomisji stałej do spraw energetyki, gdzie bardzo dużo i w bardzo szerokim zakresie dyskutowaliśmy, rozmawialiśmy. To bardzo potrzebne dyskusje, bo no, posłowie przychodzą z różnym doświadczeniem, z różną wiedzą i pracują w wielu różnych, biorą udział w aktywnościach. No i ta podkomisja spełniała tą swoją rolę informacyjną, edukacyjną. Natomiast co do tempa procesu legislacyjnego, to tutaj był kłopot, bo podkomisja nie ma wprost możliwości legislacyjnych. Dlatego po tych doświadczeniach i oczekiwaniach, biorąc pod uwagę oczekiwania tutaj całego sektora, uznaliśmy za potrzebne stworzenie stałej, nadzwyczajnej podkomisji do spraw energetyki i surowców energetycznych. Powołaliśmy taką komisję pod koniec ubiegłego roku. Odbyły się już dwa posiedzenia, o których, był, o których tutaj był uprzejmy wspomnieć pan prezes Ure. I jaki jest cel? Celem tych zmian jest przyspieszenie procesu legislacyjnego. Ale no nie będę tutaj przed Państwem udawać, zresztą Państwo świetnie się na tym znacie i macie ogromne doświadczenia, większe od moich, że ten proces pomimo tych zabiegów nie będzie przebiegał w takim tempie, jakie są oczekiwania rynku i to, co się dzieje. Ja pozwolę sobie zrobić taką, takie stwierdzenie, może zbyt ogólne, ale ono jest istotne, bo przecież żyjemy w procesie tak dynamicznych zmian, że naprawdę nikt z tym nie nadąża. No proszę y, y, przypomnieć sobie, y, jak zupełnie niedawno, bo dla mnie to jest zupełnie niedawno, jak Unia Europejska wyznaczyła sobie cele w strategii lizbońskiej. I co z tego zostało? I jak, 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 które cele zostały zrealizowane? Europa miała być najbardziej konkurencyjną gospodarką na świecie.
Co z tego zostało, wiemy. Te wszystkie cele się rozjechały, mimo że w dwa tysiące piątym roku zorientowano się, że za dużo tych celów, niespójne są i przy dynamicznych zmianach w procesie technologicznym to zupełnie już się nie trzymało kupy. I przeszliśmy płynnie, ja mówię tutaj o rynku europejskim, do strategia Europa dwadzieścia. Bez głębszej refleksji, bez głębszej analizy nad niepowodzeniami tej strategii lizbońskiej. Ja myślę, że tutaj ja liczę, pani redaktor, takie jest moje doświadczenie i, i taka jest moja refleksja, że Unia Europejska, Komisja Europejska będzie również dokonywała takich refleksji, patrząc na rynek globalny. Patrząc na rynek globalny. Nie jest to proste. Ja sobie zdaję sprawę z tych wszystkich ograniczeń, ale my jako ważny podmiot w tej Unii Europejskiej, ważny podmiot, który ma interes, wiadomo, wydobywamy tyle, ile cała Unia połowy węgla i nasz interes jest tutaj związany, będę popierać panią minister, <laughs> ja się może nie w całej koncepcji tego, co pani mówiła, ale że mówiąc, że stawiamy na węgiel i ten węgiel jest podstawą bezpieczeństwa energetycznego, musimy bardziej w sposób efektywny domagać się od Komisji Europejskiej uznania, uznania tych naszych racji. Ja tu widzę trochę możliwości takiego, no bazując na doświadczeniach z poprzednich, z poprzednich lat, z poprzedniego okresu, jednak ja nie mówię, że wymuszać, ale budować takie sojusze, to jest bardzo trudne, ale budować takie sojusze, przedstawiać bardziej odważnie swoje racje i domagać się realizacji tych racji, bo proszę popatrzeć, refleksja spowodowana kryzysem finansowym światowym, no, do tego skłania, zmusza i, i, i nie chciałabym, żebyśmy tutaj nie uwzględniali tego faktu. Po, po, polska polityka energetyczna, tutaj pani Agnieszka postawiła taką tezę, czy powinna być zmiana. No co cztery lata, czy co trzy lata i tak rząd dokonuje aktualizacji tej polityki. Ale ja myślę, że niektóre procesy globalizacyjne, gospodarcze wymuszają wcześniejszą korektę. Nawet nie, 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 nie trzeba się trzymać tutaj tych, tych ustaleń, bo trzeba, trzeba aktualizować na bieżąco. I dlatego, wracając do tej Komisji Nadzwyczajnej, będziemy chcieli zweryfikować wszystkie projekty. Zleciliśmy taką inwentaryzację Biuro Analiz Sejmowych, inwentaryzację projektów złożonych, które niekoniecznie były kierowane do energetyki, ale były okołoenergetyczne, nie, nie były wprost w tytule kierowane do energetyki, ale dotykały bardzo ważnych aspektach i segmentach energetyki i będziemy mieć to najdalej gdzieś pod koniec kwartału taką analizę zrobioną. I co jeszcze zaplanowaliśmy? Zaplanowaliśmy w, no, w lutym to, co wszystkich bardzo boli i rozumiem, że jest ważne, odnawialne źródła energii, ale ta refleksja, o której mówiłam, była potrzebna również naszemu rządowi, patrząc na to, jakich dokonamy tutaj ostatecznych wyborów. Wiem, że na pewno w lutym do Laski Marszałkowskiej wpłynie, także pracy nam nie zabraknie. Ważne też jest to, żeby te konsultacje społeczne z całym sektorem i, i były bardziej wydajne i dynamiczne, bo tu trochę, wydaje mi się, też jest pies pogrzebany, że w zbyt dużym tempie te konsultacje następują i, i, i później rzeczywiście jest wiele pretensji do, do tych zapisów, a jak wszyscy tutaj już wypowiadali się eksperci i znawcy tematów, no, no nie jest wszystko to takie proste i łatwe do pogodzenia, więc wydaje mi się, że ten proces legislacyjny musi być, musi być tutaj poprzedzany tymi poważnymi konsultacjami, uzgodnieniami. Niech one trochę dłużej trwają, ale niech rzeczywiście to będą takie poważne i odpowiedzialne uzgodnienia. Jeszcze zaplanowaliśmy na to najbliższe półrocze, do końca roku jeszcze ten plan jest uzupełniany. No, o smart grid, smart metering to, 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 to bardzo ważne rzeczy też. Pan przewodniczący Czerwiński prosił mnie, żebym Państwu przekazała, że też również w tym pierwszym półroczu jest szansa na, na zajęcie się tymi tematami. No cóż, ustawa korytarzowa, muszę to o tym wspomnieć, jako że osobiście za tą ustawą już cztery lata e, czasu poświęciliśmy w różnych odsłonach, a jeszcze, jak Państwo wiecie, projekt nie trafił do Sejmu. Jest przyrzeczenie, że rządu, że trafi nie w takim kształcie, jak było to planowane, bo jest zbyt dużo kontrowersji, z racji, o których tutaj wszyscy wiemy i nie będę tego rozwijać.
Pani poseł, za chwilę byśmy wrócili do ustawy korytarzowej, dobrze? Bo to wygląda na to, że ustawa korytarzowa może stać się w ogóle hitem numer jeden, tylko w innej odsłonie tutaj w tym roku.
W innej odsłonie właśnie chciałam to powiedzieć.
To za chwilkę do tego wrócimy, ale ja bym jeszcze na chwilę chciała wrócić do O Z E. Pani mówiła o tych konsultacjach. Ja mam wrażenie, że nawet gdyby te konsultacje trwały Dwa lata, to i tak obawiam się, że ten projekt nadal pozostałby kontrowersyjny, jeśli chodzi o projekt ustawy o O Z E, dlatego że są tak różne interesy, czasami sprzeczne, które powodują, że po prostu nawet w długotrwałym procesie konsultacyjnym trudno jest wypracować takie jednoznaczne stanowisko. Mam nadzieję, że to, że pan prezes Bando kiwa głową, to po prostu się zgadza ze mną, to jest jedna sprawa. I bym poprosiła